Adi, mam taką kurwa ciężką sytuację, nie? Chuj ciężką sytuację.
Mów. Ekspertem nie jestem, ale wysłucham i spróbuję doradzić.
Jak kolega koledze. Spotykałem się z taką dziewczyną, nie? No, zajebista dupa. Zajebista.
Okej.
Z dupy do mordy brała nawet. Kurwa.
Ja pierdolę, takie tematy przyjścia, kurwa,
Petarda w chuj, nie? 10 na 10 ogólnie.
dupy do mordy, jakie kurwa wy już nie macie innego
Czaisz, chłopie?
No słucham, słucham, próbuję się
słownictwa, kurwa?
Najlepsza na świecie.
wsłuchać. Sorry, wyłączyłem się, bo słucham.
No.
Co, i wziąłeś tyle kutasa do buzi po tym, czy co?
Próbuję.
I słuchaj, wiesz, co jest najgorsze? Że koledzy mi powiedzieli, że ślizgam się po murzynie.
Ale to była praca jej, czy jak?
Nie wiem, kurwa, mówi coś jakaś eskorta czy coś.
Ja pierdolę, ale to są, ale wy jesteście kurwa chłopy, sy. Ale dobra, to teraz wam opowiem historię, bo zaczynamy to wkurwiać.
Mówiła jakaś eskortka czy coś. I
Wy kurwy. Bo idę do was i tak, szmaty. Was zajebie dzisiaj.
Dobra, Adrian, mogę dokończyć historię?
Tak.
Cwele 2.
Kurwa, jeszcze co jest najgorsze, że zawsze mi wspominała, że nigdy nie będę ruchał jak murzyn. I że nie mam takiej
Dobra.
I to jest w ogóle
pały.
Ciężka historia.
frajerstwo ze strony
Ciężka historia.
Dobra, dobra, panowie,
frajerstwo ze strony fejmu.
To jest ciężka historia.
kończymy ten temat, no.
To jest tak,
Ale jaki temat?
Jedziemy dalej.
frajerstwo. Ci kurwo cię zajebie.
Jedziemy dalej. Nie, czekaj.
Ale co ja kurwa
Jedziemy.
Ci kurwo.
zrobiłem?
Panowie, chodźcie.
To jest tak, frajerstwo ze strony fejmu.
Ale debilu, nie mówię kurwa o tobie.
Dobrze kurwa wiedziałeś też, ty jesteś zwykłym łbem, kurwa, zaraz ci kurwy na pizdę.
Nie wiedziałem nic. Nie wiedziałem nic. Co miałem
Frajerze jebany,
Ale ja nic nie
wiedzieć?
kurwa.
Ale co miałem wiedzieć, Denis?
powiedziałem, kurwa.
To specjalna zagrywka.
Powiedz, powiedz,
Ja nic nie powiedziałem debilu o tobie, kurwa.
Zostałem kurwo jebana i... Słuchasz mnie czy nie?
co miałem
Słuchasz mnie czy
Nie
wiedzieć?
nie?
powiedziałem nic o tobie, a ty się wkurwiasz na mnie.
Nie wiedziałem nic, z ręką na sercu ci mówię, kurwa,
Słuchaj, to na chuj.
Ja nie
Mówiłem, przerywamy, mówiłem,
bym cię nie okłamał.
Ale o co chodzi,
kurwa,
Kiedy
kurwa?
przerywamy, to co, kurwa?
przerywamy?
wiem, o co
Stary,
Frajerski numer z
chodzi w ogóle.
nic,
frajerami, kurwa, stajesz?
Ale o co chodzi, kurwa?
nie, stary, ja o niczym nie wiedziałem, słychać cię.
Słuchasz mnie czy nie?
Nie wiem, o co
O niczym
Ale o co ci
chodzi w ogóle.
nie
chodzi?
To dobra, siadaj.
wiedziałem, stary. Kurwa, no.
Ale o co ci chodzi, debilu? Nie mówię o tobie, kurwa.
To Już tłumaczę sytuację,
No
Ja nie wiem, o
kurwa.
to mów,
co chodzi.
Słuchaj,
kurwa, bo nie mówię o tobie.
mam kurwa kobietę, która opowiedzieć tą sytuację, kurwa. Ty szmato jebana, ale cię kurwo zniszczę, rozumiesz?
Ja nie mówiłem, kurwa, o tobie,
Ja nie
Słuchaj,
twojej sytuacji,
wiem, o co chodzi.
śmieciu jebany, podaję ci jakieś kurwa lewe informacje, żeby każdy mógł
debilu.
Ja nie wiem, o co
się dowiadywać.
A ja jakie lewe
chodzi w ogóle, ale ja nie wiem, o co
Słuchaj,
informacje,
chodzi nawet.
słuchaj, słuchaj mnie kurwo,
kurwa?
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Ale jakie lewe informacje?
ja już tłumaczę, o co chodzi, kurwo.
Na Instagramie to bardzo dodałem jedynie, że...
Słuchaj,
O co kurwa chodzi?
macie ból dupy, kurwa, czy co? Jakiś kurwa Józef jest jakimś śmietnikiem dla was?
A ja nie wiem, o co chodzi nawet.
Józef, posłuchaj mnie, kurwo, co ja mówię.
Ale jest śmietnikiem.
Czy, słuchaj mnie, czy Józef jest jakimś kurwa śmierdzielem?
No tak.
To jest coś złego, że jest czarnoskóry? Masz coś kurwo do tego, że ktoś jest czarnoskóry?
Moim zdaniem nie.
To jest chłop, który o siebie dba, który pracuje kurwa legalnie i tak dalej. Nikomu nie robi kurwo krzywdy. Miał kobietę, z którą był od roku i ty masz kurwa problem, że kurwa, że ja jestem w związku od...
Denis, miałem luźne pytanko do Adriana, kurwa.
Ale kurwo jebana!
Miałem luźne pytanie do Adriana.
Wyzywasz kurwa kogoś, bo jest czarnoskóry?
Ale ja lubię czarny.
To coś ci kurwo, coś ci w życiu zrobił, żebyś obrażał kurwa niewinną kurwa kobietę, ty cwelu jebany?
Szczególnie dobrze mi się po nim ruchało. Ale nie obraziłem żadnej kobiety, debilu, kurwa.
A z waszej strony jest to chujowe, bo
Ale jaką kobietę?
Ja nie wiem, o co chodzi.
dostałem kurwo informację 40, przysięgam.
Ale idioto, ja mówię o sobie,
Posłuchajcie,
Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
kurwa. Ja mówię, ale ja mówię o sobie, kurwa.
dostałem 40 minut temu informację
O co chodzi, kurwa, w ogóle?
O chuj ci chodzi, kurwa.
od zajebistego chłopa, że takie miejsce będzie miało, że będą poruszać tematy rodzin i tak dalej. Poruszyli temat mojej kobiety, że była wcześniej z czarnoskórym mężczyzną.
Wcale nie.
Ja nie wiem, o co chodzi w
Cisną ją, bo
Ale
ogóle,
była z
prawda, że nie mówię o nim,
kurwa.
facetem, którym sobie
kurwa?
No nie!
alaje, była z czarnoskórym. Cisną kurwa Kurwa tego, jak miał. Józefa, bo jest czarnoskóry.
Ej, dobra!
Dlaczego go obrażasz?
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi.
Poczekaj chwilę, teraz ja coś tylko...
To wstawię zdjęcie z moją byłą dziewczyną.
Coś ci kurwo zrobił, że go obrażasz. Jest jakiś brudny, to jest normalny, uczciwy facet, który pracuje, nikogo kurwo nie krzywdzi, kobiet kurwo nie bije, dzieci nie dotyka jak kurwa wasi kurwa koledzy.
Znaczy akurat Józef to jest cymbał, kurwa, i Albert. Są dwa, kurwa, debile różne. Ale nie obchodzi mnie, że są czarni. Ale co mnie obchodzi?
O gówno kurwo jebana, my cię zajebą tu chętnie. Ty szmato.
Denis, ale usiądź, słuchaj.
Ale ja nie mówię, kurwa, o tobie, debilu!
Ale ci gwarantuję, że będziesz zajebana szmato.
O co chodzi, kurwa, w
Debilu, nie mówię o
Denis,
ogóle?
tobie, kurwa!
poczekajcie chwilę, Denis,
I
Zrozumiesz czy nie?
ale...
słuchaj, i to jest frajerstwo, i to jest frajerstwo, jesteś zwykłą kurwą.
Idioto! Idioto!
O co
Idioto! Nie mówię o tobie, nie obchodzi mnie to.
Kobiet i dzieci się kurwo nie tyka, rozumiesz, o co chodzi?
No i nie ruszam, kurwa.
Ale kurwo podajesz przykłady kurwa na moim przykładzie, ten paku jebany, i opowiadasz historię kurwa, ty cioto jebana.
Ale to co? To był twój przykład? To skąd ja miałem wiedzieć, kurwa? Skąd miałem wiedzieć, że chodzi o ciebie?
Ale spójrzcie to wszyscy, nie?
kurwa chodzi?
Dostałem 40 minut temu informację, dzwoniłem do szefa federacji, kurwa
Co on mówi?
Ja nie wiem, o co chodzi.
ryj szmato.
Ale co?
Ja tu nie muszę walczyć. W chuju mam tę kurwa bańkę, w chuju mam. Ja se bańkę zarabiam w 3-4 miesiące, lekko, lekko kurwo. Nie potrzebuję pieniędzy z walk. I zobaczymy, i zobaczycie kurwa, jak to się nie wyjaśni, ja nie walczę na tej federacji. Bo to jest...
Czekaj chwilę, ja coś tylko powiem, ale Denis, poczekaj
Ludzie oszalał!
Bo to jest kurestwo, żeby wciąć.
chwilę.
Słuchajcie, dostałem informację od pewnej osoby, że takie coś będą poruszali temat moich kobiet, mojej
Nie wiem, o co chodzi w ogóle. Kurwa.
Nie.
kobiety, rodziny, właśnie żeby mnie do końca, kurwa, rozpierdolić, żebym nie wyszedł do walki. To jest kurestwo. To jest kurestwo, jebać was kurwy, chuj wam do dupy, ja wychodzę z tego programu, kurwy,
Coś ci teraz... Nie, poczekaj chwilę. Coś ci tylko powiem.
Ale broń Boże, nie powiedziałem nic o
Denis,
szmaty.
tobie, kurwa!
Denis, Denis, poczekaj.
Ja nie wiem, o co chodzi nawet.
Nie, nie, stary. I właśnie, stary, pomawiasz mnie tym, bo ja jestem... Posłuchaj, posłuchaj chwilę, ale tylko mnie posłuchaj.
Wiem, że przerywamy, ale że przerywamy czy nie?
Jestem ostatnią osobą. Zawsze proszę chłopaków przed programami, żeby nie poruszali tego.
To prawda.
I tak jest, stary.
Co ci mówię od 5 minut?
Jest tak. Ale jest tak.
Co pierdolą, kurwa, wiedziałeś, o co chodzi.
Ostatni program, poczekaj chwilę, ostatni program uciąłem, jak był
Ale tak było. Ale ja nie wiem, o co
Ale nigdy byśmy
telefon.
chodzi w ogóle, kurwa.
nie poruszyli.
Bójcie walki, że gdzie w pizdę i nie chcecie, żeby
Ale nigdy bym nie poruszył tematu takiego.
jebać was, jebać
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Denis, siadaj.
kurwa, który
Ale nie...
Denis,
to robi.
Ale o co
Denis,
Ale nigdy,
chodzi w ogóle,
usiądź, usiądź.
kurwa.
kurwa?
Ale Denis, mega nie w porządku się wobec mnie
Ale ja nie się nie
Ale nigdy nie poruszyłem takiego tematu,
zachowałeś. Serio, stary.
Ja nie wiem, o co
kurwa.
Bo
chodzi w ogóle.
Nigdy nie poruszyłem tematu takiego.
sam wiesz, słuchaj, ale
mówię, że przerwać
Co to za historia jest?
posłuchaj,
temat.
Ja pierdolę.
i wtedy przecięliśmy na końcu,
Co to za historia w
Już ja miałem
stary.
ogóle dziwna?
dziewczynę Jessica.
Posłuchaj mnie.
3 minut jebane.
Nie, nie mówiłeś mi, stary,
Wiem.
Tak samo farmazony kurwy gadają o jakichś zdradach, kurwa, szmaty jebane.
wcześniej. Nie mówiłeś mi. Posłuchaj.
Ale to, że...
Usiądź tutaj na chwilę. Chodź, usiądź.
Ale zdrada to nie
Ale kurwo
Wyjaśnimy to.
ty.
jebana, bym coś powiedział kurwa na temat twojej kurwo rodziny,
Ja nie wiem, o co chodzi. Ale ja nie wiem. Ale ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
mogę ci kurwo pokazać.
Ale ja nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Słuchaj, szmato jebana, mogę pokazać screeny kurwa po prywatnie, ale kurwo nie wsadzimy w internet.
Mówisz do mnie o rzeczach, których nie mam pojęcia. Ale... Denis!
Masz kobietę,
Ale Denis, ja
Denis,
pierdalam,
nie wiem, o co chodzi, kurwa!
Denis, poczekaj chwilę. Stop.
nie wpierdalam.
Bo nie masz mikrofonu.
Ale ja nie znam o tej historii, o czym ty mówisz do mnie w ogóle?
Czekaj, Denis. Mikrofonu nie ma.
Czego ty do mnie masz, kurwa,
Mikrofon zerwałeś,
Ale nie mówimy o
pretensje?
wiesz?
tobie, kurwa, Denis, idioto!
Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi, kurwa!
Chodź, chodź tutaj, Denis, na chwilę na bok.
Ja nie wiem, o co, kurwa, chodzi.
Jedynie z tą zdradą, nie mówimy o tobie w ogóle, kurwa.
Kurwa, tylko o zdradzie było, kurwa.
Dobra.
Ty oszalałeś, kurwa.
Czekajcie, panowie, usiądźcie. Wy usiądźcie. Wy usiądźcie.
Oszalałeś, kurwa!
Wy usiądźcie. Chodźcie.
On oszalał.
Dawajcie.
Kurwa.
Ej, przepraszam, przepraszam, on oszalał.
Siadajcie. Siadajcie, zaraz tam.
Czemu tak, kurwa, że nas kamery widziały, kurwa.
Zaraz Denis będzie miał mikrofon.
Słuchajcie, ja na Instagramie natan.marcon dodałem jedynie
Ale no.
Chodzi o zdrady, kurwa.
screeny, jak on pisał, że, ale powiedział, że może zdradzać, nie? Że on ma zgodę na zdradzanie.
Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Dziwna historia.
Ale o co chodzi?
Chodźcie, chodźcie tu.
Ale...
Poczekajcie, stop, stop.
Adrian, stańmy tutaj.
Denis, chodź na chwilę jeszcze.
Stańmy tutaj.
Denis! Denis, poczekaj chwilę, chodź jeszcze na
Ale o co ci chodzi,
Ja nie wiem,
chwilę
kurwa?
o co chodzi.
usiądź. Denis, usiądź jeszcze na chwilę, chodź.
Chodź tu.
Chodź na chwilę jeszcze usiądź, a my pogadamy ten...
Kurwa. Ej, spójrzcie na nas, czy my byśmy, kurwa...
Panowie, siadaj. Denis!
Chuj wie, o co tu chodzi w ogóle. Dziwna sytuacja, kurwa.
Chodź na chwilę jeszcze.
Kurwo jebana.
Ja jestem w szoku.
Kurwa!
To kurwa wam pokażę, jaki jestem zły, kurwa.
Ale ja nic nie zrobiłem, idioto.
Kurwa!
Denis!
Chodziło tylko o zdradę.
Chodź! Denis, chodź na chwilę.
Się to żywocie.
Denis!
Ale chodziło o zdradę
Denis!
Ja pierdolę, ale zdradę mam.
tylko.
Denis! Dobra, słuchajcie, no nic. Dziękuję wszystkim za program.
Słuchajcie, możemy coś powiedzieć na koniec?
Możemy stanąć.
Widzimy się, słuchajcie.
Możemy coś powiedzieć?
Hubert!
Możemy coś powiedzieć z Adrianem tylko.
No czek sekundę daj nam.
Dawajcie, no, szybko.
My z Adrianem zrobiliśmy, kurwa, sztamę, rozejm chwilową. I jak mam, to jest mój pierwszy kolega, nie mam kolegów już.
Ja nie mam, nigdy nie miałem.
I chciałem po prostu zwierzyć się z tego, z mojej sytuacji życiowej, którą, kurwa, miałem w przeszłości.
Pierwszy raz mam.
Dobra, panowie, koniec. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo.
Ale to nie jest wstyd, kurwa.
Pizdę.
Nic. Co miałem
Frajerze jebany,
Ale ja nic nie
wiedzieć?
kurwa.
Ale co miałem wiedzieć, Denis?
powiedziałem, kurwa.
To specjalna zagrywka, to
Powiedz, co
Ja nic
nie.
miałem
Słychać mnie czy
nie
wiedzieć?
nie?
powiedziałem nic o tobie, a ty się wkurwiasz na mnie.
Nie wiedziałem nic, z ręką na sercu ci mówię, kurwa,
Słuchaj, to na chuj.
Ja nie.
Wiem, przerywałem, mówiłem,
bym cię nie okłamał,
Nie.
wiem, przerywałem, mówiłem.
bym cię nie okłamał.